Wasz Zbawiciel narodził się w Betlejem mieście. Śpieszcie do Niego, ofiarę serc mu zanieście. Podejmijcie trud wędrówki, zaufajcie Aniołowi, pokłońcie się Bogu waszemu, Emmanuelowi.
Wyruszcie pełni nadziei, nie obojętności. Próbujcie wznosić mosty, nie mury wrogości. Niech orędzie o Mesjaszu dotrze do każdego, a zagości radość z Narodzenia Pańskiego.
Słyszycie o wojnach w różnych częściach świata. Wiele dzieci żyje w strachu przez miesiące, lata. Odebrano im marzenia, prawo do rozwoju. Bądźmy dla nich zwiastunami pokoju.
Słyszycie o głodzie i łzach na twarzach dzieci. Niech gwiazda betlejemska dla nich też zaświeci, aby nadzieja w ich sercach nie zaginęła. Modlitwą i ofiarą wspomóżcie misyjne dzieło.
Pójdźmy do Betlejem, vayamos a Belén. Świętujmy Narodzenie Pańskie nie tylko w Kościele. Z Maryją i Józefem adorujmy Boże Dziecię, niech Jego miłość zwycięży zło na świecie.
Drodzy kolędnicy misyjni, już za 2 tygodnie rozpoczniemy Adwent, czas przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. To też dobra okazja, aby zacząć pomału przygotowywać się do kolejnej edycji kolędy misyjnej, już 32. W tym roku scenka, którą będziemy odgrywali, będzie wyglądała następująco. Najpierw będzie przemawiał anioł, oznajmiając nam najważniejszą wiadomość tych świąt, że narodził się Emmanuel.
Wasz Zbawiciel narodził się w Betlejem mieście. Śpieszcie do Niego, ofiarę serc mu zanieście. Podejmijcie trud wędrówki, zaufajcie Aniołowi, pokłońcie się Bogu waszemu, Emmanuelowi.
Po aniele głos zabierze Boliwijczyk, bo właśnie Boliwia jest krajem, w którym w sposób szczególny poznajemy w tym roku.
Wyruszcie pełni nadziei, nie obojętności. Próbujcie wznosić mosty, nie mury wrogości. Niech orędzie o Mesjaszu dotrze do każdego, a zagości radość z Narodzenia Pańskiego.
Po Boliwijczyku głos zabierze Józef, który oznajmiać będzie o tych wszystkich wojnach, które toczą się na całym świecie i prosić będzie nowonarodzone dziecko, aby dał pokój na świecie.
Słyszycie o wojnach w różnych częściach świata. Wiele dzieci żyje w strachu przez miesiące, lata. Odebrano im marzenia, prawo do rozwoju. Bądźmy dla nich zwiastunami pokoju.
Po Józefie głos zabierze Maryja.
Słyszycie o głodzie i łzach na twarzach dzieci. Niech gwiazda betlejemska dla nich też zaświeci, aby nadzieja w ich sercach nie zaginęła. Modlitwą i ofiarą wspomóżcie misyjne dzieło.
A na końcu przemówi dziecko ze strefy Gazy albo z jakiegoś innego kraju misyjnego.
Pójdźmy do Betlejem, Vayamos a Belén. Świętujmy Narodzenie Pańskie nie tylko w Kościele. Z Maryją i Józefem adorujmy Boże Dziecię. Niech Jego miłość zwycięży zło na świecie.
Drodzy kolędnicy misyjni, już niedługo wyruszymy do domów naszych parafii. Niech ten czas będzie dla Was błogosławiony. I pamiętajcie, najważniejsze w te święta jest to, żeby Pan Jezus narodził się w naszych sercach. Do zobaczenia!